Magic is power. It has the capacity to create and destroy, manipulate and transform.
Cześć, witam was ponownie. Dzisiaj będziemy walczyć z czarownicą w kampanii Liliany w jej drugiej części. I dzieje się to w wyniku tego, że Liliana wylądowała na Innistradzie, czyli miejscu przepełnionym takim gotyckim horrorem. Są wampiry, wilkołaki, zombiaki. Miejsce dla niej wymarzone. No ale na jej drodze stoi chatka, w której mieszka właśnie ta wspomniana czarownica. Trzeba się z nią rozprawić. Nasza ręka nie jest jakaś najlepsza, więc dobierzmy nową. Ta też nie jest jakaś super, ale ją kipniemy. W początku dobraliśmy drugiego zombiaka, więc będzie troszkę szybciej, ale dalej jest nie najlepiej. Przeciwnik gra albo zielono-czarnym, albo czysto zielonym deckiem, zaraz się dowiemy. Chodzi na to, że to jest czysto zielony deck. I taki jeleń. No dobrze, ten jeleń nie jest jakiś mocny za dwie many 2-2, który poświęca się i szuka foresta, nie, szuka Basiclanda. Kładzie go na pole. No cóż, na pewno atakujemy. Czyli pierwsza krew jest nasza. Dodajemy ląda, mogę włożyć takie albo takie. Włożę tego na razie drugiego zombiaka. Co zobaczyłem zatrzymany? O to jest pytanie. Wychodzi na to, że zobaczyłem drugiego jelenia. Więc teraz bardzo by się przydał Bile Blight. Myślę, że jednak go tutaj nie ma. Za to jest ląd, co nie jest takie złe, bo mamy tutaj drugie zaklęcie za 5. No ale w następnej turze będzie nas na nie stać. Cóż. Atakujemy. Nawet jeżeli przeciwnik ma jakiś sposób na zabicie naszej kreatury, to będziemy mieć Altar z Rip.
Okej, czyli tutaj by nam zabił naszego stworka. Skoro i tak zginie, to możemy go równie dobrze poświęcić i dobrać dwie karty. No i gites, dobraliśmy sobie ląda i czarnego kota, więc wystawiam go od razu. Tak naprawdę już nie chcę więcej ląd dobierać, to mi wystarczy. Teraz chcę dobierać kreaturki. Najlepiej takie za 5 mana lub więcej. Przyblokujemy jednym kociakiem. Zmusienie go do wrzucenia jednej karty z ręki być może będzie bardzo mocne. Wyrzucił wilka, który nie jest w sumie taki wcale słaby, ale lepiej, żeby wyrzucił to. Teraz ma gościa 5 na 5 trample. Nie wiedziałem, że to są morbidy w tej talii. O, nie jest dobrze, ale będziemy mogli go zabić. Na szczęście. O, tak jest. Król. Zniszczymy mu to. I odrodzimy sobie zombiaka. I teraz bezpiecznie możemy mu wjechać za dwa obrażenia. Czy tak chcę robić, czy nie chcę tak robić? Myślę, że jesteśmy talią agresywną, więc powinniśmy... Z drugiej strony mam niezłego blokera teraz na polu gry. Wiecie co, wjadę za te dwa punkty. To nie ma w tej fazie gry żadnej różnicy dla mnie. Swoją drogą, jeżeli w naszej turze uda nam się coś zabić lub nam coś zginie, to będziemy mogli odrodzić tego świniaka dzięki tej karcie i będzie wtedy 5 na 5 trample po naszej stronie. To jest nieprzyjemne, mega nieprzyjemne. No ale co zrobić? Dobraliśmy drugie takie. Więc mamy 6 many. Jesteśmy w stanie zagrać na przykład to. I do tego dogramy to. I w następnej turze będziemy mogli zrobić mini combo, czyli poświęcić coś sobie z efektu i odrodzić tego jego świniaka. Nie atakuję. Nie widzę takiej potrzeby, bo to wystarczy na nieblokowalną prawie kreaturę na polu gry.
Zastanawiam się, czy ma więcej Giant Growth w ręce. Chodzi na to, że nie ma. No nie jestem to w stanie nic zrobić, więc trudno. No i w sumie dobrze, nic mu w tej jego turze nie zginęło, bo było z nami źle. To jest niezłe. W sumie może się przydać teraz, nawet bardziej niż ten zombiak. Teraz pytanie, jak to rozegrać. Spróbujemy wbić troszkę obrażeń. Potem użyjemy tej sztuczki. Czy tak? Kurczę, myślałem, że to jest instant. No dobrze. To inaczej chyba. Czy inaczej? Inaczej. W sumie mogę tymi atakować bezpiecznie, bo jeżeli nie będzie używał dwóch kreatur do blokowania, to będzie git. Jedną na pewno zablokuję tutaj i wpuści dwa damage'u, myślę. Albo wiecie co, zaatakuję ze wszystkim może. Jeżeli zaatakuję ze wszystkim, to wtedy on będzie blokował na pewno tak. I pewnie tak. Jeżeli będzie w ogóle tak blokował. Wtedy będziemy mogli podpakować naszą kreaturkę, zabić mu to. I następnie użyjemy tej karty, by wskrzesić sobie tamtego stworka. No dobrze, nie ma co się bawić. Trzeba atakować. Tylko tak. W takim układzie, skoro nasz stworek nie zginie, to zostawiamy to tak jak jest.
I teraz użyjemy tej karty. Zabijemy mu tego tutaj nieprzyjemniaka, żeby nas nie atakował od tak. I wskrzesimy sobie z jego cmentarza to. No i teraz mamy stworka 5 na 5, więc mamy, powiedziałbym, sporą przewagę na polu gry. Zobaczymy, co on zrobi. Ma Giant Growth w ręce, być może, ale nie ma, widocznie. Dobieramy Swampa. I co mamy na tych cmentarzach jeszcze? Jest ten wilk, którego ja nie będę mógł za bardzo używać. Mamy zombiaka, czarnego kota. W porządku. Więc myślę, że teraz zaatakujemy samą świnią. No i może będzie wystarczyło na razie. Zawsze możemy ją potem odrodzić. W porządku, tutaj zdecydowała się na takie coś. Chyba nie można było rozdzielić damage'u, albo ja to pominąłem. No nieważne. Tak czy siak. Używamy Rise from the Grave jeszcze raz. I teraz pytanie, czy chcę mieć to jako stworka 4 na 6, czy tego jako 5 na 5 trample. Decyzja jest ciężka. 4 na 6 jest na pewno bardziej wytrzymałe, jednak to 5 siły i trampki może coś zmienić. Z drugiej strony, jeżeli on ma Giant Growth tam, to jego stworek będzie 5 na 5. Ale zaryzykujemy tym razem. No nie jest najlepiej, przeciwnik ma stworka dużego, dużego 4 na 4 mógł być 8 na 8. A my za to dobraliśmy goblina. Ten goblin nie jest głupi tutaj. Bo teraz tak, zaatakujemy na pewno świnką. Świnką na pewno i zaatakuję również i tym.
Zaatakuję tym. Bo teraz, jeżeli przeciwnik zdecyduje się blokować podwójnie tutaj, to będzie miał jakby 6 siły i 6 wytrzymałości, więc ja sobie to obniżę poprzez poświęcenie goblina i zabiję mu oba stwory. W ten sposób. A to ciekawe nawet. Ale wiecie co? Myślę, że pasowałoby mu to zabić. Czyli tym sposobem... Czemu to nie zginęło? Kurde, nie można to rozdzielać obrażeń, to jest chamstwo po prostu w państwie. Dobra. Jest gorzej. Powtórka z rozrywki, ale nie mamy już tego naszego gościa, który poświęca. Chyba rozumiem, jak ten komputer myśli, tak więc pominę ten atak. I trzeba to, że dobierzemy jakiś removal. Bo on tutaj nie jest w stanie nas atakować póki co na szczęście, bo jeden jego atak, jeżeli się wytapuje, to po prostu wygramy. Dobiera na szczęście raczej słabe karty. No, pomijając ten kart oczywiście. No dobra. Jest niedobrze. My niestety mamy tylko takie. Więc oddajmy turę na razie. No przeciwnik dobiera świetne karty, szkoda, że my takich nie mamy. Ciekawe, co mi się trafi. Czy on będzie atakował nas w ogóle? Wszystkim. Rany, to byśmy wygrali w tej turze, tak? Następnej. Zostanie mu stworek 2 na 2, który jest teoretycznie 5, 4 na 4. Więc ile to jest damage? 4, 8, 9, 10. To jest pewny damage. Ale tak, możemy to przeblokować w ten sposób, żeby nic nie tracić, prawda? Więc używamy tego tutaj.
Tego tutaj. I co jeszcze? To już by nam oszczędziło dość sporo obrażeń, prawda? Dostaliśmy za 4, 5, 6, 7, 8, 9, nie za 8, dobra. Czyli teoretycznie powinno wystarczyć. No i wygraliśmy, moi drodzy. Nie było łatwo, w pewnym momencie myślałem, że przegramy i tak naprawdę byśmy przegrali, jakby nie to, że komputer robi błędy i troszeczkę nam pozwala wygrać. No ale nic dziwnego, skoro mamy tak słabą talię. Atakujemy wszystkim. Jest raz, dwa, trzy, cztery i to ma trąbki. No i co? No i wygraliśmy. Całkowita dominacja, pięknie. Odblokowaliśmy sobie osiągnięcie, które jest pewnie w związku z tym, że zabiliśmy przeciwnika jego własnym stworkiem, jego własną kreaturą. Yeah, siadło. Ale ogólnie powiem, że kampania Liliany jest póki co bardzo ciężka. Dostaliśmy złoto? Tak jest. Nie dużo, bo nie dużo, ale zawsze. Nasz deck został zupgrade'owany. Miejmy nadzieję, że dobierzemy w końcu jakieś fajne kreatury i fajne landy. Czyli tak jak w historii oryginalnej, tak i tutaj pokonaliśmy czarownicę jej własną bestią. No i teraz, gdy już wygraliśmy, to zastanawiam się nad tym, żeby nie wrócić do Dominarii i pojedynkować się z kimś, kto jest określony jako Raven Man, czyli nie wiem, jak to przetłumaczyć, facet od kruków, jakoś tak. W każdym razie to jest ten gościu, który podpowiedział nam, żeby zrobić to lekarstwo, które podaliśmy naszemu bratu. I tak pękko nas oszukał, więc nic dziwnego, że Liliana chciałaby się z nim rozprawić. Ale to, moi drodzy, już w następnym odcinku. Tak więc do usłyszenia. Cześć!